Siemano, dzisiaj powiem Ci, jak ograniczyć liczbę osób, które odmawiają konsultacje na ostatnią chwilę, czy treningi, czy konsultacje, takie typu rzeczy. Generalnie dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiu treningowego pozyskiwać klientów do ich biznesu. Pytanie brzmi, jak ograniczyć liczbę odmówionych konsultacji, anulowanych konsultacji, bo też pewnie jak zdarzało Ci się, że po prostu ktoś z dnia na dzień, czy nawet z chwili na chwilę, albo w ogóle nie dawał znać, że po prostu nie pojawi się na konsultacji, no i przepadała Ci tak naprawdę godzina Twojego czasu, czy tam nie wiem, ile trwa konsultacja z Tobą. No generalnie powiedzmy godzinę, nie? Czyli marnujesz czas, jeśli ktoś po prostu na to nie przychodzi. Dlatego warto tutaj zadbać o to, żeby coś z tym zrobić. Pierwsza moja propozycja to jest brać zaliczki jako potwierdzenie terminu konsultacji. To jest może oczywiste, może nie. Natomiast wiesz, jakby ktoś zapłaci Ci z góry za trening albo da właśnie zaliczkę, czyli powiedzmy 50% kwoty tego treningu pierwszego, jako właśnie potwierdzenie terminu u Ciebie, właśnie mówisz mu, że u Ciebie potwierdzenie terminu jest to, że ktoś właśnie wyśle Ci przelew, wyśle Ci blika, no i wtedy wiesz, że on na pewno przyjdzie w ten termin i wiesz, no nie będzie sytuacji, gdzie ktoś nie daje Ci w ogóle znać, że się nie przyjedzie, czy nie zjawi się, no i marnujesz po prostu czas, szkoda, szkoda czasu. Kolejna rzecz to jest używanie Calendly, czyli takiej aplikacji właśnie z kalendarzem. Tutaj wykupujesz po prostu taki plan standard. On jest płatny, no wiadomo, to fajne narzędzie, dlatego warto gdzieś tam zainwestować to $12 na miesiąc. Jeśli masz takie właśnie sytuacje często, gdzie ktoś po prostu, wiesz, odmawia konsultacji czy coś, albo nie wiem, nie przychodzi w ogóle na nią, no to właśnie automatycznie możesz ustawić powiadomienia, żeby im przychodziły, czy to na SMS-a, czy na maila, na jedno i drugie, o umówionej konsultacji. Kolejna rzecz, jeśli nie chcesz inwestować właśnie w jakieś Calendly, w jakieś narzędzia, to możesz po prostu samemu automatycznie, jakby no już nie automatycznie, tylko samemu ręcznie po prostu wysyłać do tych wiadomości, do tych ludzi SMS-y z przypomnieniem. No, czyli właśnie na przykład no, na dzień przed spotkaniem, czy na godzinę przed, czy na parę godzin przed. Piszesz do tej osoby, czy słuchaj, przypominam Ci tutaj o naszej konsultacji, która odbędzie się o tej godzinie dzisiaj. Także poinformujesz tą osobę, że <laughs> ta konsultacja jest, że... No bo może też tak być po prostu, że tej osobie wyleci z głowy, że miała się z tobą umówić, czy nie pamięta tego, nie zapisała w kalendarzu czy coś, no i lipa, nie? No przepada Ci godzina i tyle. Dobra, to by było na tyle, taki myślę dzisiaj konkretny odcinek, także zostaw łapę w górę, <laughs> suba z dzwonkiem i no i co? Jeśli chcesz, żebym wdrożył system pozyskiwania klientów do Ciebie, do Twojego biznesu i dał Ci gotowe gdzieś tam rozwiązanie na Twój przypadek idealny, skrojony pod Twoją miarę, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację, na której wszystko przegadamy. Dzięki bardzo za oglądanie, do następnego. Siema.